Cześć, Darek Korzeniowski, bieganie kropka p l. Właśnie otrzymałem od Garmina nowy zegarek Forerunner pięćset siedemdziesiąt. Zapraszam Was na testy i zbliżenia poszczególnych funkcji, które będę chciał sprawdzić dla Was i pokazać, jak działają w rzeczywistości. Przeznaczony dla osób średnio zaawansowanych i zaawansowanych biegaczy, szczególnie tych, którym zależy na kondycji, zależy na dbaniu o zdrowie oraz zależy na tym, żeby bardziej profesjonalnie podejść do treningu i do odpoczynku, co najważniejsze, do odpoczynku. Forerunner pięćset siedemdziesiąt występuje standardowo w dwóch wersjach, w wersji czterdziestodwumilimetrowej i czterdziestosiedmiomilimetrowej. Ten, który mam, który testuję, jest w wersji czterdziestosiedmiomilimetrowej, jest większy, czytelniejszy, więcej informacji da się do niego, z niego, z wyświetlacza przeczytać. Im zegarek większy, tym bateria będzie też mocniejsza. Jest tak wiele czynników, które wpływa na długość pracy baterii, że skupię się na opisywaniu tych czynników w recenzji pisanej. Co warte podkreślenia, zegarek bardzo fajnie sprawdza się pod względem aplikacji biegowych w terenie, bardzo dokładnie mierzy odległość, bardzo dokładnie mierzy przyspieszenie, a to za sprawą szerokopasmowej i wielopasmowej wymiany informacji między satelitami, plus dodatkowo uwzględnieniem czujnika akcelerometru, czyli przyspieszenia, bądź też czujnika wysokości. Połączenie współgra ze sobą w taki sposób, że nawet w miejskiej dżungli, gdzie jest dużo zakłóceń sygnału G P S, zegarek potrafi bardzo świetnie dopasować się do tej sytuacji i dokładnie mierzyć nam odcinki. Na co dzień jestem użytkownikiem Garmina Fenixa, który, no można powiedzieć, jest o poziom wyższy, jeżeli chodzi o level tych zegarków do aktywności fizycznej. Natomiast w nowym Forerunnerze mam wrażenie, że rzeczywiście całe, całe takie bebechy, czyli taki cały software jest niejako przeniesiony z wyższej półki. Co za tym idzie, te czujniki także są lepsze, lepiej sczytują, lepiej ściągają, są bardziej aktywne i pobierają dokładniej, w dokładniejszych zakresach dane. Co warte podkreślenia, co ja zawsze podkreślam, takie must have, to płatności zbliżeniowe. Garmin Forerunner je ma. Słuchajcie, super sprawa, idziecie na trening, nie musicie mieć ze sobą telefonu, karty i tak dalej. Można spokojnie telefonem zapłacić, śmiało można ruszać w trasę. Moduł nawigacyjny jest też o tyle fajny, że nawet jeżeli wybierzecie trasę, którą będziecie biec i nie będziecie wiedzieć, jak do domu wrócić, funkcja trackback pozwoli Wam bezpiecznie wrócić do domu, po drodze stanąć na stacji, wypić kawę bądź też jakąś, jakiegoś izotonika i możecie lecieć dalej. Na szybko pokażę Wam, jak można zastosować jakiś trening we własnym zakresie. Macie w aplikacji do, e, możliwość wybrania opcji albo własnego treningu, albo plany treningowe z Garmin Coacha.
My skupimy się dzisiaj na treningu. Tutaj mam już kilka swoich jednostek. Przyjmijmy jakąkolwiek jednostkę, w której mamy bieg ciągły w pierwszym zakresie, bieg ciągły w drugim zakresie, plus wytrzymałość tempową w odcinkach interwałowych i na zakończenie bieg luźny. Mamy dwie opcje. Albo w menu możemy wysłać ten trening do zegarka, bądź też druga opcja, możemy dodać ten trening do kalendarza. Mamy komunikat, że trening został dodany. Synchronizacja jest, tak jak widzicie, no można powiedzieć bardzo szybka, praktycznie od razu trening się pokazuje. Mamy już trening wgrany do zegarka. Na dzisiaj jest zaplanowany trening biegu ciągłego i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli wszystko się zgadza, możemy po prostu zacząć trening. Sprawdzimy, jak Garmin Forerunner pięćset siedemdziesiąt sprawdzi się w pomiarze tempa i dystansu na bieżni lekkoatletycznej. Bieżnia lekkoatletyczna klasyczna, gdzie standardowo pierwszy tor ma czterysta metrów, pozostałe sukcesywnie więcej. Sprawdzimy zegarek na torze czwartym. Do tego celu ustawiamy w aktywności bieg na bieżni, bieg na stadionie. Wybieramy tor czwarty. Tym podpowiadamy naszemu zegarkowi. Jest już wybrany. No i gotowy G P S, gotowy do startu. Więc sprawdzamy, spotykamy się za ponad czterysta metrów na analizie. Jest! O, chwila oddechu. No i jak widzimy, wynik czterysta dwadzieścia metrów. Brakuje nam dokładnie trzech metrów, to jest kwestia kalibracji. Po skalibrowaniu kolejne pomiary już powinny być idealnie w punkt, co uważam, że i tak bez kalibracji czterysta dwadzieścia metrów, trzy metry różnicy, to i tak jest bardzo dobrze. Na ekranach standardowo widzimy tempo, w którym się ubiegło, udało biec, tętno w całym zakresie, strefy tętna, co warte podkreślenia, moc biegowa i strefy mocy oraz efekt treningu. Czy jest to tlenowy, czy beztlenowy. No i krótko mówiąc stan wytrenowania. Tu już nie będziemy wchodzić w szczegóły. Aklimatyzacja cieplna. Dzisiaj jest ciepło, zegarek pokazuje czterdzieści dwa procent. Pobiegamy w tym tygodniu w upałach, będzie na pewno więcej. Garmin ma bardzo dobrze, według mnie, działający i rozbudowany moduł zdrowia. W tym module są między innymi sprawdzane zmienność tętna, naładowanie baterii, czyli jak nasze ciało reaguje, jak jest naładowane, jak jest gotowo do aktywności.
Ocena jakości snu, co jest też bardzo ważne, które jest brane pod uwagę przy analizach i adaptacyjnych treningach. Na pewno bardzo ważna informacja, cały asystent. On wskazuje nawet, ile powinniśmy spać, żeby dobrze się zregenerować. Mamy drzemki. Jeżeli ktoś tylko potrafi, to zachęcam do drzemek w ciągu dnia, takie piętnasto-dwudziestominutowe. Bardzo rozbudowany moduł tętna, w którym możemy obserwować tętno na przełomie dłuższego okresu czasu. Ilość kroków w ciągu dnia, jaki pokonujemy, pulsooksymetr z pomiarem i alternatywne strefy czasowe. Jest też bardzo fajna kwestia widget oddechowy. W Garminie jest on bardzo rozbudowany, jest nawet cała aplikacja do trenowania oddechu, zwiększa to wydolność naszego organizmu. Mamy też bardzo fajną komunikację z telefonem. Tak jak widzieliście, połączenie z Garmin Connect przechodzi bardzo płynnie. Mamy możliwość też w Garminie, tak jak to było do tej pory, słuchania muzyki. Możemy sterować zegarkiem telefon. Możemy też z niego dzwonić i odbierać telefony. Do tej pory tego nie było. Forerunner pięćset siedemdziesiąt posiada bardzo fajny głośnik, który bardzo wyraźnie przenosi głos rozmowy. Świetnie w zegarku działają opcje adaptacyjnych podpowiedzi, które mają na celu sprawić, żeby biegacz wiedział, ile powinien odpoczywać, jak mocno powinien trenować. Oczywiście są to analizy matematyczne, które biorą pod uwagę dużą mnogość informacji, które zegarek sczyta z czujników, bądź też które wprowadzimy sami. Należy pamiętać o tym, że dużo informacji tych wsadowych powinniśmy rzetelnie wprowadzić do zegarka, który będzie z nich czerpał informacje i podpowiedzi. Cennymi dwoma funkcjami, które warto podkreślić, które w Forerunnerach nie do końca wcześniej były dostępne. Jedna to jest podsumowanie dnia, druga to jest podsumowanie nocy. I oczywiście część z nich już było dostępnych w zegarkach, natomiast w nowym pięćset, Forerunnerze pięćset siedemdziesiąt te funkcje są bardzo fajnie rozbudowane. No i powiem Wam szczerze, że jeżeli zegarek budzi się i na wyświetlaczu jest napis dzień dobry, no to już Garmin robi Wam dobry dzień. Uśmiechamy się do niego i sprawdzamy, co nam podpowiada. No i tutaj po szeregu analiz Garmin mówi, jaki był Twój sen, co proponuje, czy się, czy wypocząłeś, czy odpocząłeś, czy będziesz w stanie wykonać trening danego dnia. Podsumowanie dnia jest podobne. Na zakończenie dnia, oczywiście wprowadzając dane wsadowe z informacją, kiedy idziemy spać, kiedy wstajemy, zegarek o tym pamięta, odcina później w tych godzinach snu wszelkie aktywności, mierzy nam saturację, mierzy nam tętno, wskazując, jak ten sen przebiegał, czy on był poprawny i tak dalej. Adaptacyjne podejście do treningów jest taką innowacyjnością, która polega na tym, że Garmin w tym momencie podpowiada Wam aktywności, które możecie zrobić, które w dużym stopniu bezpieczeństwa dadzą, podniosą Waszą wydolność, podniosą, podniosą Was jako sportowców na wyższy poziom, na wyższy level. Jest to zegarek zarówno dla początkujących, z racji tego, że menu jest bardzo łatwe, intuicyjne, jak i dla zaawansowanych, ponieważ ma tak dużą mnogość informacji, którą według mojej skromnej opinii mało kto jest odczytać, zinterpretować i użyć. Natomiast od przybytku głowa nie boli. Polecam Forerunner pięćset siedemdziesiąt. Na razie.
Bieganie kropka p l.